Poniedziałek rano. Dziewczynki już gotowe. Wszyscy inni jeszcze śpią. No właśnie. Pranie z nocy. Potem się tym zajmę. Trochę się nazbierało <laughs> przez weekend. W weekend było świętowanie, więc nie robiłam prania. Charlie! Gdzie idziesz? Gdzie ty idziesz? Hej! Czarusiu! Czaruś sobie wyciąga się na dywaniku i szuka, co by tu wziąć. A damy tu z boczku, czekaj. O! Pójdziesz po nią? Oczywiście. Będę się wyciągał. Goodbye. Hej, będziemy się czesać. Leśki.
Yeah.
Hmm? Chodź. Chodź. No chodź.
Uh, Slidey
Bierze? Mm.
Me. And you? Uh, Leo Kunla. Leo Kunla. Uh-huh. Leo Kunla.
A, a ja wczoraj miałam Kun Leo.
Honey.
Leo Kun Leo.
Leo Kunla.
Nie ruszać mnie.
It's good.
Pięknie.
Uh, so it's clean. So that goes here.
Mm. Chodź.
Uh, this and this and
Mm. Signal to
what is it?
Conditioner. Okej, Elunia.
Good morning, Charlie boy.
Ah, beautiful. Mm.
And what's this little lid
Throw up.
to throw out? Hey, Charlie. Good boy.
Ah.
Brawo! Juhu. Idziemy. Chodź. Hop. No chodź. Brawo! High five! You want to stand up? Chodź. A, opa, no. That's it. Opa, that's it. Good girl. That's it. Hey. This. Brawo! Brawo! Woo! O! Brawo! O! Mysiu! Bić brawo, tak? Bić brawo! Trzeba brawo bić. Nie. Nie, mama. Nie, nie. A, a, wstawaj. O, ty jesteś ciężka. O. O. That's it. Ah. Ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. I know. Przyszliśmy właśnie do szkoły na nasze lekcje. Ostatni tydzień wakacji dla dzieci, bo w przyszłym tygodniu wszystkie będą w szkole. Nasza klasa jeszcze pusta, nikogo nie ma. Sadikia. Jednak jest już nasz nauczyciel. Jesteśmy już w klasie i zaczynamy lekcję tajskiego. Sabaidi Meika. Po szkole udajemy się do barbera. Idziemy do tego, co byliśmy wcześniej, choć jest tutaj bardzo wiele barberów i po drodze tutaj szliśmy, minęliśmy kilku, ale my idziemy do tego, co już byliśmy. Nie lubimy niespodzianek, więc mamy młotki. <laughs> Ej, przed ścięciem.
Cześć.
Już po fryzjerze.
Aha.
I przystojniaku.
I nóż ostrze. I was like,
<laughs> Obok barbera była mała piekarnia, a właściwie cukiernia, w której właśnie przeglądamy katalog ciast, ponieważ e, wielkimi krokami zbliżają się urodziny prawie wszystkich naszych e, dzieci.
Mm. Mrożona kawusia i wracamy do domu. Wróciłam ze szkoły i wszyscy byli bardzo głodni, dlatego razem z Charlotte robimy naleśniki. Dzieci stęskniły się za naleśnikami, więc naleśniki w pełni. Zrobimy też muffinki. O, Charlotka nam przyniosła wszystko, co potrzebne do muffinek. Które będziemy używać? Te? Żółciutkie muffinki. sto piętnaście mililitrów mleka, sześćdziesiąt mililitrów oleju. Nie mamy odmierzającego jakiegoś dzbanuszka, ale butelki się nadają. <laughs> Dobre. Właśnie wyskoczyliśmy z dziewczynami na szybkie zakupy. Mąka kosztuje trzy pięćdziesiąt. Tutaj na półce znalazłam coś takiego jak margaryna w worku. Kilogram za dziewięć osiemdziesiąt. Te e, skuterki są bardzo pojemne. Zobaczcie, ile zakupów udało mi się zrobić. Idziemy do domu.